R. A. Salvatore. Star Wars. Część druga, Atak klonów. Przekładał Maciej Szamański. Rozdział 10. Anakin Skywalker stał z Jar Jar Binksem przy drzwiach oddzielających sypialnię Padme od pokoju, w którym poprzedniej nocy wraz z Obi-Wanem trzymał straż. Spoglądając na wybite okno, człowiek i Gunganin obserwowali najeżony wysokościowcami horyzont. Tymczasem Padme i Dorme kręciły się po sypialni, przygotowując się do wyjazdu. Z gwałtownych ruchów poirytowanej pani senator nie trudno było wyczytać, że lepiej trzymać się od niej z daleka. Przychylając się do prośby młodego Jedi, kanclerz Palpatine rozkazał Padme wrócić na Naboo. Usłuchała polecenia, ale widać było, że nie jest zadowolona z takiego obrotu spraw. Wzdychając głęboko, Padme wyprostowała się wreszcie i potarła obolałe od schylania się plecy. Westchnąwszy jeszcze raz, zwróciła się do Jar Jara. Wyjeżdżam na długi urlop, powiedziała tak poważnie, jakby chciała wykrzesać z beztroskiego Gunganina odrobinę rozsądku. Będziesz zastępował mnie w Senacie. Wiem, że mogę na ciebie liczyć, przedstawicielu Binks. Moja zaszczycona. Bąknął Jar Jar i urwał. Stanął przy tym na baczność, tylko jego głowa i długie uszy kołysały się groteskowo. Łatwo jest ubrać Gunganina w strój dygnitarza, znacznie trudniej zmienić jego naturę. Słucham? Spytała surowo Padme, nie kryjąc rozdrażnienia. Powierzała Jar Jarowi ważne zadanie i nie była zachwycona, że Gunganin akurat w takiej chwili zachowuje się tak niepoważnie. Wyraźnie zakłopotany Jar Jar odchrząknął cicho i wyprażył się jeszcze mocniej. Moja być zaszczycona, że mieć na sobie taki ciężar. Moja przyjmować go z wielgachna pokora i... Jar Jar, nie chcę cię dłużej zatrzymywać, przerwała mu Padme. Pewnością masz mnóstwo pracy. Oczywiście, pani. Ukłoniwszy się przesadnie głęboko, jakby chciał ukryć fakt, że rumieni się niczym dareliański ognisty krab, Gunganin odwrócił się szybko i wyszedł, posyłając Anakinowi szeroki uśmiech. Padawan odprowadził Gunganina wzrokiem, lecz gdy Padme odezwała się, uczucie ulgi i spokoju, które go przepełniało, prysło w jednej chwili. Nie podoba mi się ten pomysł z ukrywaniem się, stwierdziła z naciskiem. Nie martw się. Teraz, kiedy Rada zarządziła dochodzenie, mistrz Obi-Wan bardzo szybko się dowie, kto wynajął tego łowcę nagród. Od tego właśnie trzeba było zacząć. Zawsze lepiej działać ofensywnie przeciwko zagrożeniu, szukać jego źródeł, a nie reagować na skutki. Anakin zamierzał wspomnieć o tym, że od początku proponował wszczęcie śledztwa, że od pierwszej chwili miał rację, tylko Rada nie nadążała za jego tokiem myślenia.
Spostrzegł jednak błyski w oczach Padme i umilkł, pozwalając jej mówić. A kiedy twój mistrz będzie szukał łowcy, ja mam się ukrywać. Tak, to najmądrzejsze posunięcie. Padme westchnęła. Nie po to pracowałam rok nad zablokowaniem ustawy o militaryzacji, żeby odlatywać stąd, kiedy będą się ważyły jej losy. Czasami musimy się wyrzec dumy i robić to, czego wymagają od nas inni, odparł spokojnie Anakin. W jego ustach słowa te nie brzmiały zbyt przekonująco. Zresztą gdy tylko je wypowiedział, zrozumiał, że należało inaczej sformułować zdania. Dumy! Wykrzyknęła Padme. Ani, jesteś młody i nie znasz się na polityce. Zachowaj podobne opinie na inną okazję. Przepraszam, pani, starałem się tylko. Nie, Ani. Proszę, nie nazywaj mnie tak. Jak? Ani. Nie nazywaj mnie Ani. Przecież zawsze tak ciebie nazywałem. To twoje imię, prawda? Mam na imię Anakin, odparł spokojnie młody Jedi, spogląda twardo na Padme. Kiedy mówisz Ani, czuję się, jakbym wciąż był małym chłopcem. A nie jestem. Padme milczała przez chwilę. Zmierzyła padawana od stóp do głów, skinęła głową. W jej głosie także pojawiła się nuta szacunku. Przepraszam, Anakinie. Nie sposób zaprzeczyć, że dorosłeś. Anakin wyczuł w tych słowach coś w rodzaju uznania, sugestię, że przyjęła do wiadomości, iż stał się mężczyzną, może nawet przystojnym. Fakt ten, w połączeniu z uśmiechem, który posłała mu Padme, zbił go z tropu i zawstydził. Padawan dostrzegł na półce małą kulistą ozdobę i sięgnął po nią, używając mocy. Przedmiot zawisł nad jego palcami, skutecznie odwracając uwagę Padme. Mimo to wolał odchrząknąć, nim się odezwał, bojąc się, że ściśnięte gardło odmówi mu posłuszeństwa. Mistrz Obi-Wan jakoś tego nie dostrzega. Krytykuje każdy mój ruch, jakbym wciąż był dzieckiem. Nie słuchał mnie, kiedy nalegałem, żebyśmy poszukali zleceniodawcy zamachów. Nauczyciele już tacy są, zawsze widzą w nas więcej słabości, niż byśmy chcieli, zgodziła się Padme. Ale dzięki temu się rozwijamy. Anakin znowu sięgnął mocą do ozdobnej kulki i uniósł ją nieco wyżej, sprawiając, że zaczęła się obracać. Nie zrozum mnie źle, odezwał się po chwili. Obi-Wan jest świetnym mentorem, równie mądrym jak mistrz Yoda i równie potężnym jak mistrz Windu. Jestem mu wdzięczny, że wziął mnie na swojego ucznia, ale Urwał, szukając odpowiednich słów, ale choć jestem jego padawanem, w pewien sposób, ba, na wiele sposobów, po prostu go wyprzedzam. Jestem już gotów do prób. Wiem, że tak jest. On to wie, ale uważa, że jestem zbyt nieprzewidywalny. Inni Jedi w moim wieku przeszli już próby, i to z powodzeniem. Zdaję sobie sprawę, że późno zacząłem, ale on po prostu nie pozwala mi robić postępów. Padme spoglądała na Anakina z rosnącym zaciekawieniem. To musi być dla ciebie frustrujące, odezwała się w końcu. Gorzej. Zawołał Anakin, wyczuwając w jej głosie nutę współczucia. Ciągle mnie krytykuje. Nigdy nie słucha. Po prostu nic nie rozumie. To niesprawiedliwe. Mówiłby tak w nieskończoność, ale Padme zaczęła się śmiać. Jej wesołość pohamowała go równie skutecznie, jak uczyniłby to siarczysty policzek. Wybacz, wydusiła, nie przestając chichotać, ale mówiłeś dokładnie tak jak mały chłopiec, którego kiedyś znałam. Ja się wcale nie skarżę. To nie tak. Tym razem roześmiała się także Dorme stojąca w odległym kącie sypialni. Nie powiedziałam tego, żeby cię zranić, wyjaśniła Padme. Anakin wziął głęboki wdech i wolno wypuścił powietrze, rozluźniając spięte ramiona. Wiem. Wyglądał przy tym tak żałośnie, że Padme podeszła do niego i delikatnie pogładziła go po policzku. Anakinie. Po raz pierwszy, odkąd spotkali się po latach Padme popatrzyła naprawdę głęboko w błękitne oczy młodego padawana. Ich spojrzenia spotkały się i sięgnęły dalej, aż do serc. Czar prysnął po chwili, gdy Padme powiedziała zmieszana. Proszę, nie staraj się zbyt szybko dorosnąć. Już dorosłem, odparował Anakin. Sama to powiedziałaś. Chciał, by ostatnie słowa zabrzmiały sugestywnie. Znowu spojrzał w brązowe oczy Padme, tym razem jeszcze bardziej intensywnie i namiętnie. Proszę, nie patrz na mnie w taki sposób, wyszeptała, odwracając się szybko. Dlaczego? Dlatego, że wiem, o czym myślisz. O, więc także masz w sobie siłę Jedi? Zaśmiał się Anakin, starając rozładować napięcie. Padme zerknęła w bok, na Dormę, która przyglądała im się, nie kryjąc zainteresowania, ale i troski. Amidala doskonale rozumiała niepokój dziewczyny. Rozmowa z Anakinem potoczyła się w zupełnie nieoczekiwanym kierunku. Po chwili spojrzała prosto w oczy padawana. I dlatego, że wprawiasz mnie w zakłopotanie, dodała, nie pozostawiając miejsca na dyskusję. Anakin odwrócił wzrok. Przepraszam, pani, odezwał się z wymuszoną obojętnością, cofając się o krok, by mogła wrócić do przerwanego pakowania. Znowu był tylko ochroniarzem.
Ale Padme wiedziała, że jest kimś więcej. Gdzieś na zalanym wodą i smaganym wichrem globie, w najdalszym zakątku odległych rubieży, ojciec i syn siedzieli na półce z połyskującego czarnego metalu. Wpatrywali się uważnie w nieliczne spokojne miejsca na wodzie utworzone przez prądy, które opływały gigantyczne podpory konstrukcji sterczące ze wzburzonego oceanu. Ulewa zelżała nieco, a było to zjawisko dość rzadkie w tym królestwie wilgoci, spokojniejsze miejsca na morzu były dobrze widoczne i na nich właśnie koncentrował się wzrok polujących. To tam w każdej chwili mogły się pojawić smukłe, mniej więcej metrowej długości, ciemne sylwetki falorybów. Ojciec i syn znajdowali się na najniższym kołnierzu jednej z kolumn, na których wznosiło się miasto Tipoca, największe na całej planecie Kamino, pełne smukłych budowli, którym nadano opływowe kształty, aby były mniej podatne na porywy wiatru. Zaprojektowali je, a przynajmniej zmodernizowali, najlepsi architekci galaktyki, którzy rozumieli, iż doskonałym sposobem zmagania się z żywiołami szalejącymi na tym świecie jest unikanie walki. Niemal w każdej wnęce w ścianach gmachów umieszczono wysokie, transpastalowe okna. Ojciec chłopca, Jango, często zastanawiał się, dlaczego Kaminoanie, wysokie, szczupłe, blade istoty o wielkich oczach w kształcie migdałów, wydłużonych głowach i długich szyjach, potrzebowali tak wielu okien. Na co chcieli patrzeć na tej planecie burz, rozszalałych oceanów i nieustających deszczów. A jednak nawet na Kamino zdarzały się spokojniejsze chwile. Wszystko jest względne, myślał Jango. I dlatego, gdy stwierdził, że deszcz słabnie, postanowił wyjść z synem na świeże powietrze. Jango klepnął chłopca w ramię, ruchem głowy wskazując na jedną z plam względnie spokojnej wody. Dziesięciolatek z zapałem uniósł broń atlatl z odrzutem jonowym i starannie wycelował. Chłopiec nie używał celownika laserowego, który automatycznie kompensował załamanie światła na powierzchni wody, ponieważ jego ojciec chciał się przekonać, jakie poczynił postępy w nauce polowania. Dokładnie tak jak uczył go ojciec, malec wolno wypuścił powietrze z płuc, znieruchomiał i skoncentrował się na celu. Gdy ryba ustawiła się bokiem, cisnął w jej stronę zabójczy atlatl. Metr od wyciągniętej ręki chłopca tylna część pocisku rozjarzyła się na moment nagłym błyskiem mocy. Ostrze przyspieszyło gwałtownie, przecięło wodę i trafiło zwierzę w bok, przewiercając się na wylot kolczastym grotem. Chłopiec krzyknął radośnie i natychmiast przekręcił uchwyt broni, blokując prawie niewidoczną, ale bardzo wytrzymałą linkę. Ryba walczyła, lecz syn łowcy wolno i metodycznie przekręcał rękojeść, przyciągając zdobycz coraz bliżej.
Dobra robota, pochwalił go Jango. Ale gdybyś trafił o centymetr bliżej w stronę głowy, przebiłbyś najważniejszy mięsień znajdujący się tuż pod skrzelami i unieruchomiłbyś rybę. Chłopiec skinął głową, niezrażony tym, że jego ojciec i nauczyciel nawet w udanych akcjach zawsze dopatrywał się błędów. Wiedział, że człowiek, którego kochał najmocniej ze wszystkich, robił to tylko po to, by podsycać w nim dążenie do perfekcji. A w pełnej niebezpieczeństw galaktyce tylko perfekcja gwarantowała przetrwanie. Za to, że ojciec w trosce o jego przyszłość nie wahał się krytykować go na każdym kroku, chłopiec kochał go jeszcze bardziej. Nagle Jango zastygł, wyczuwając w pobliżu jakiś ruch, a może tylko pojedynczy stuk kroku lub nowy zapach, sygnał, który dla wprawnego łowcy nagród oznacza, że ktoś się zbliża. Na Kamino nie było groźnych nieprzyjaciół, jeśli nie liczyć dalekich, otwartych przestrzeni oceanu, gdzie od czasu do czasu pojawiały się olbrzymie stworzenia o długich mackach. Jednak nad powierzchnią wody życie właściwie nie istniało, jedynym wyjątkiem byli, oczywiście, sami Kaminoanie, więc Jango nie był zaskoczony, gdy ujrzał Taunwę, osobę, która zwykle była pośrednikiem w jego kontaktach z gospodarzami. Witaj, mistrzu Jango, odezwała się wysoka i smukła istota, unosząc chude ramię w geście pokoju i przyjaźni. Jango skinął głową, ale nie uśmiechnął się na powitanie. Dlaczego Taunwe opuściła krągłe gmachy miasta, z których Kaminoanie prawie nigdy nie wychodzili? I dlaczego przeszkadzała łowcy, kiedy spędzał czas ze swym synem? Ostatnio rzadko bywasz w naszym sektorze, zauważyła Taunwe. Mam ciekawsze zajęcia. Z dzieckiem? Jango spojrzał na chłopca, który wypatrywał właśnie kolejnego faloryba. A raczej, jak zauważył łowca, starał się, by tak to wyglądało. To spostrzeżenie sprawiło, że Jango z aprobatą skinął głową. Dobrze nauczył swego syna sztuki kamuflażu i podstępu, stwarzania pozorów, które doskonale ukrywały prawdziwe działania, takie jak dyskretne podsłuchiwanie rozmowy i zapamiętywanie każdego słowa Taunwe. Zbliża się 10. rocznica, wyjaśniła Kaminoanka. Jango spojrzał na nią spode łba. Sądzisz, że nie pamiętam o urodzinach Boby? Jeżeli delikatna Taunwe była urażona ostrą wypowiedzią łowcy, w żaden sposób tego nie okazała. Jesteśmy gotowi. Znowu możemy zaczynać.
Jango popatrzył na Bobę, jedno z tysięcy swoich dzieci, ale jedyne, które było doskonałym klonem, wierną repliką bez najmniejszej ingerencji genetycznej, która czyniłaby go bardziej posłusznym. Chłopiec był też jedynym egzemplarzem, którego nie poddano procesowi przyspieszonego wzrostu. Klony, które poczęto równocześnie z nim, były teraz zdrowymi, w pełni dojrzałymi żołnierzami. Jango uważał, że polityka przyspieszania wzrostu jest błędem, czyż doświadczenie nie było równie ważnym czynnikiem kształtującym wojownika, jak geny? Ale nie dzielił się tymi przemyśleniami z Kaminoanami. Wynajęto go, by stał się źródłem materiału genetycznego. Kwestionowanie poczynań pracodawcy nie wchodziło w zakres jego obowiązków. Taunwe przekrzywiła nieznacznie głowę, wolno mrugając powiekami. Jango domyślał się, że jest to przejaw zaciekawienia i omal nie zachichotał. Kaminoanie byli do siebie bardzo podobni, znacznie bardziej niż ludzie, zwłaszcza ci pochodzący z innych planet. Być może ich koncepcja jedności czy też podobieństwa w ramach jednego gatunku była częścią procesu reprodukcyjnego, w którym teraz dokonywano licznych manipulacji genetycznych, jeśli nie otwartego klonowania. Tak czy inaczej, jako społeczeństwo mieszkańcy Kamino byli niemal jednym umysłem i jednym ciałem. To dlatego Taunwe była zdumiona, tak jak w tej chwili, ilekroć miała do czynienia z człowiekiem, który tak małym szacunkiem darzył innych przedstawicieli swojego gatunku, nawet jeśli były to klony. To właśnie Kaminoanie stworzyli armię dla Republiki. A przecież gdyby nie różnice i wynikające z nich konflikty, nie byłoby wojen. Te sprawy niewiele obchodziły Janga. Był łowcą nagród, samotnikiem, odludkiem, a raczej byłby, gdyby w jego życiu nie pojawił się Boba. Jango miał gdzieś politykę, wojny i armię klonów stworzonych na jego podobieństwo. Jeśli wszystkie miały zostać wycięte w pień, to niech i tak będzie. Nie czuł się związany z żadnym z nich. Rozmyślając o tym, spojrzał na syna. Z żadnym, z wyjątkiem Boby, rzecz jasna. Wszystko inne było tylko zleceniem, łatwym do wykonania i dobrze płatnym. Jango nie mógł marzyć o lepszych zarobkach, lecz znacznie ważniejsze było to, iż tylko Kaminoanie mogli dać mu nie syna, ale stuprocentowo wierną kopię jego samego. Boba miał zapewnić ojcu przyjemność ujrzenia tego, kim Jango mógłby się stać, gdyby dorastał pod okiem kochającego, troskliwego ojca, nauczyciela, który przez konstruktywną krytykę popychałby go ku doskonałości. W zasadzie nie było w galaktyce łowców nagród lepszych niż Jango, lecz on nie wątpił, że Boba, stworzony i szkolony do osiągania doskonałości, prześcignie nawet jego i stanie się jednym z najwybitniejszych wojowników, jacy kiedykolwiek żyli.
Największą nagrodę w swojej karierze Jango Fett odbierał właśnie teraz, dzieląc spokojne chwile z synem, swym młodszym wcieleniem. A były to jedne z niewielu spokojnych chwil w burzliwym życiu łowcy skazanego już w dzieciństwie na samodzielne przetrwanie w odległych rubieżach. Każda kolejna próba czyniła go silniejszym, bliższym doskonałości, kształciła w nim umiejętności, które teraz mógł przekazywać Bobie. Nikt nie byłby dla chłopca lepszym nauczycielem niż ojciec. Kiedy Jango Fett chciał kogoś dopaść, ten ktoś mógł uważać się za złapanego. Kiedy Jango Fett chciał kogoś uśmiercić, ten ktoś był już trupem. Lecz tak naprawdę Jango nie chciał. Interesy nie miały nic wspólnego z osobistymi pragnieniami łowcy. Polowanie i zabijanie były tylko częścią jego pracy, a do najcenniejszych lekcji, których życie mu nie szczędziło, należała ta, która nauczyła go, jak być bezwzględnym. Absolutnie bezwzględnym. I to była jego najstraszniejsza broń. Spojrzał na Taunwę, a potem uśmiechnął się do syna. Tak, z pewnością był pozbawiony uczuć, ale nie wtedy, kiedy spędzał czas z Boba. Czuł miłość i dumę, ale ze wszystkich sił stawał się tego nie okazywać. Bo choć szczerze kochał syna, a może właśnie dlatego, że go kochał, pragnął kształcić w nim od najmłodszych lat cechę, którą uważał za najcenniejszą, chłód graniczący z brakiem jakichkolwiek ludzkich uczuć. Wznowimy proces, gdy tylko będziesz gotowy, powiedziała Taunwe, przerywając rozmyślania Jango. Nie macie dość materiału, żeby obejść się beze mnie? Skoro i tak tu jesteś, chcielibyśmy, żebyś wziął udział w procesie, odrzekła Taunwe. Najlepiej jest korzystać z pierwotnego dawcy. Jango przewrócił oczami na myśl o igłach i sondach, ale skinął głową w geście przyzwolenia. Biorąc pod uwagę wynagrodzenie, praca naprawdę nie była ciężka. Daj znać, kiedy będziesz gotowy. Taunwe ukłoniła się i odeszła. Gdybyście mieli czekać, aż będę gotowy, czekalibyście całą wieczność, pomyślał Jango Fett. W milczeniu obserwował chłopca, który kolejny raz szykował do strzału. A to dlatego, że mam już to, na czym mi zależało, dodał w duchu łowca, nie spuszczając z oka Boby, który bystrymi oczami wypatrywał kolejnego faloryba. W przemysłowym sektorze Coruscant znajdowały się największe porty towarowe całej galaktyki. Nieustannie lądowały w nich niezgrabne transportowce, a na ich spotkanie wylatywały masywne dźwigi gotowe odebrać miliony ton ładunków niezbędnych do utrzymania przy życiu planety miasta, która z racji przeludnienia już dawno nie była samowystarczalna. Wydajność służb przeładunkowych była zdumiewająca, lecz mimo to zawsze było tu tłoczno i często doki były zablokowane przez nadmierną liczbę frachtowców i latających maszyn portowych.
Było tu także miejsce dla pasażerów, biedoty Coruscant szukającej taniej okazji do opuszczenia planety na pokładzie frachtowców. Tysiące tysięcy ludzi próbowały uciec ze stołecznego świata, na którym tempo życia graniczyło z szaleństwem. Anakin i Padme, ubrani w proste brązowe tuniki i bryczesy, typowy strój uchodźców, starali się nie wyróżniać z tłumu. Szli ramię w ramię do wyjścia z wahadłowca, który zbliżał się do doku i pomostu prowadzącego na pokład jednego z olbrzymich transportowców. Kapitan Tyfo, Dorme i Obi-Wan czekali na nich przy drzwiach. Szczęśliwej podróży, pani, rzekł kapitan ze szczerą troską. Widać było, że nie jest zachwycony tym, iż traci z oczu swoją podopieczną. Podał Anakinowi dwie niewielkie torby podróżne i z otuchą skinął głową młodemu Jedi. Dziękuję, kapitanie, odpowiedziała Padme, nie kryjąc wzruszenia. Proszę uważać na Dormę. Teraz wam będzie zagrażało niebezpieczeństwo. Przy mnie będzie bezpieczny, wtrąciła szybko Dorme. Padme uśmiechnęła się, wdzięczna za tę próbę poprawienia jej nastroju, a potem uścisnęła wierną towarzyszkę. Objęła ją jeszcze mocniej, czując, że dziewczyna cicho szlocha. Nie spotka was nic złego, szepnęła wprost do ucha Dorme. Nie chodzi o mnie, pani. Martwię się o ciebie. Co będzie, jeśli oni zorientują się, że opuściłaś stolicę? Padme odsunęła dworkę na odległość ramion i uśmiechnęła się lekko, spoglądając z ukosa na Anakina. Wtedy mój Jedi opiekun będzie musiał pokazać, ile jest wart. Dorme zaśmiała się nerwowo, otarła łzy i skinęła głową. Stojąc z boku, Anakin uśmiechnął się w duchu, choć na zewnątrz starał się emanować wyłącznie pewnością siebie. Komplementy Padme sprawiały mu jednak ogromną przyjemność. Obi-Wan zepsuł padawanowi błogi nastrój, odciągając go na stronę. Zostańcie na Naboo, rozkazał mistrz. Nie rzucajcie się w oczy. Pamiętaj, nie rób absolutnie niczego bez porozumienia ze mną albo z Radą. Tak, mistrzu, odrzekł posłusznie Anakin, choć gotował się w środku i miał ochotę rzucić się na Obi-Wana. Nie robić absolutnie nic bez porozumienia? Bez pytania o zgodę? Czy nie zasłużył na więcej zaufania? Czy nie udowodnił, że jest zaradnym, godnym zaufania padawanem? Postaram się jak najszybciej dotrzeć do sedna tego spisku, pani, wrócił się Obi-Wan do Padme. Gniew Anakina sięgnął szczytu, przecież właśnie to sugerował mistrzowi, gdy tylko zlecono im ochronę senatora Amidali. Jestem pewien, że wkrótce będziecie mogli wrócić, dodał Obi-Wan. Będę niewymownie wdzięczna za szybkie rozwiązanie tej sprawy, mistrzu Jedi.
Myśl o tym, że Padme miałaby być wdzięczna Kenobiemu, nie podobała się Anakinowi. Nie chciał, by w jej oczach rola mistrza była istotniejsza niż jego własna. Pora iść, powiedział Padawan, postępując krok naprzód. Wiem, odrzekła Padme, która nie była uradowana ani wizją opuszczenia Coruscant, ani